Życie to labirynt, co chwila zakręt w lewo. Rozdroża myśli co dnia stawiają nowe drzewo. Decyzje ciężkie, ważą każdą sekundę. W głowie mapa piekło ścieżek, znajdź wyjście w niej. Czasem idziesz sam, czasem tłumy czereśni. Szukaj sensu w chaosie, z pozoru bezsennym. Lewa, prawa, prosto w tył, każdy kierunek ma znaczenie. Znaki na ścianach labiryntu trudności jest nasienie. Napastliwe myśli rozmawiają o przyszłości. Wybory do przodu, kroki pełne litości. Labirynt życia kręci w głąb duszy. Tysiące dróg, każda decyzja poruszy. W labiryncie myśli znajdź własny sens. Choć trudna podróż, znajdziemy swój moment. W ciemnościach drogi widzę refleksję. Rozświetlają ścieżki moc oblicze. Decyzje rzeźbią w nas nowe czasy. Każdy zakręt uczy daje nam głos. Głęboko w lustrze odbicie prawdy. W labiryncie myśli szukam wyjść otwartych. Gubienie śladów, tropy rzeczywistości. Wyboiste kroki pełne są niepewności. Pełne są niepewności. Labirynt życia kręci w głąb duszy. Tysiące dróg, każda decyzja poruszy. W labiryncie myśli znajdź własny sens. Choć trudna podróż, znajdziemy swój moment. Labirynt życia kręci w głąb duszy. Tysiące dróg, każda decyzja poruszy. W labiryncie myśli znajdź własny sens. Choć trudna podróż, znajdziemy swój moment. Labirynt życia kręci w głąb duszy. Tysiące dróg, każda decyzja poruszy. W labiryncie myśli znajdź własny sens. Choć trudna podróż, znajdziemy swój moment. Pełne są nieba. Tu w drogi widzę refleksję. Tysiące dróg, każda decyzja poruszy. W labiryncie myśli znajdź własny sens. Choć trudna podróż, znajdziemy swój moment. W głębościach drogi widzę refleksję. Rozświetlają ścieżki moc oblicze. Decyzje rzeźbią w nas nowe czasy. Każdy zakręt uczy daje nam głos. Głęboko w lustrze odbicia prawdy. W labiryncie myśli szukam wyjść otwartych. Gubienie śladów, tropy rzeczywistości. Wyboiste kroki pełne są niepewności. Głęboko w lustrze odbicia prawdy. W labiryncie myśli szukam wyjść otwartych. Gubienie śladów, tropy rzeczywistości. Wyboiste kroki pełne są niepewności.